Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie, kłaniam się pięknie. Jeżeli magazyn Żużel, no to czarny sport wjeżdża na pełnej. Szanowni Państwo, jeśli w polskim żużlu jedyna królowa Speedwaya, jak twierdzą kibice, jest w Lesznie, to zastanawiam się, prezes, szef, boss, człowiek zarządzający tym klubem, czy nie powinien mieć statusu, nie mieć, mieć status yy, królewski. Ale o to, drodzy Państwo, zapytam naszego gościa. Witam serdecznie, prezes Unii Leszno, pan Piotr Rusiecki.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie prezesie, yy, z racji prowadzonej działalności gospodarczej mówią na pana król złomu. Mi wydaje się, że powinni mówić król złota, bo trzy ostatnie sezony są złote w polskim żużlu, a jeśli dobrze pamiętam, pan prowadzi klub za sterami jako prezes siedem lat?
Siódmy sezon, tak jest.
Siódmy sezon, ile? Pięć medali?
Eee, nie, sześć, pięć, przepraszam, pięć, pięć, tak jest.
Yy, sześć meda- pięć medali, w tym cztery złote.
Cztery złote, jedno srebro.
Szacunek. Jak to się robi?
Czyli, czyli, czyli mieliśmy tylko słaby dwa tysiące szesnasty rok, eee, poza tym były wszystkie, wszystkie finały w każdym roku.
Nie no, to, to, to rewelacja, ale w tym środowisku żużlowym, proszę powiedzieć, yy, w tej, wspólnie z innymi prezesami tworzycie Ekstraligę żużlową. Yy, Prezesi zazdroszczą, nie zazdroszczą, gratulują. To, to środowisko jest takie wspólne, zjednoczone. Czy ma pan wśród prezesów przyjaciół, kolegów, czy jesteście jednak tylko konkurentami?
No, nie, nie, nie czuję, żeby ktoś tam zazdrościł fizycznie tak na wprost, na pewno poza tym każdy gdzieś tam spogląda i chciałby jakieś takie, każdy, każdy prezes z całej tej ósemki chciałby, żeby osiągać wyniki jak najlepsze. Nikt nie, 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 nie startuje w Ekstralidze po to, żeby wozić ogony, także to, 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 to na pewno się nikt nie, nikt nie stara i uważam, że, że gdzieś tam jakaś tam pewnie zazdrość na końcu też może jakaś tam być, ale to jest rzecz normalna. Ja bym przegrywał i ktoś by inny wygrywał, tak samo byłbym pełen podziwu i chciałbym osiągać takie same wyniki, także tutaj nie ma nic złego.
Jak to mu nie pokonać? Szukają jakby rozwiązania.
No, pokonać, no trzeba zrobić lepszy wynik, no, no to, to tyle, tak? No, trzeba to, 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 to pieścić od początku do końca, tak?
Panie prezesie, ktoś powie, mm, wspaniałe nazwiska zawodników, bardzo dobry trener, y, zainteresowanie żużlem w Lesznie w regionie bardzo duże, y, sponsorzy, pieniądze, nic tylko wygrywać, ale ten rok jest wyjątkowy. Koronawirus, pandemia y, podcięła skrzydła gospodarce, sponsorzy zrobili krok do tyłu, y, na trybunach stadionu Smoczyka mm, słabo, że tak powiem. No i do tego jeszcze musieliście wybierać, patrząc na kadrę, było więcej zawodników niż miejsc w ligowym zespole. Nie, nie jest łatwo.
No nie jest to łatwy rok niestety. Ja już mówiłem w zeszłym roku, że, że kolejne te sukcesy przychodzą coraz trudniej, a nie spodziewałem się tego, że, że ten rok będzie obarczony aż tak Takimi, takimi załóżmy przejściami i wzniesieniami na tej, na tej drodze do tego załóżmy kolejnego załóżmy play-offu. E, także ten, ten czas od momentu, gdzie ta pandemia weszła, nikt nie wierzył na początku, co się może wydarzyć. Ja to gdzieś tam sygnalizowałem już od samego początku, że mogą być stresy i problemy i takie rzeczy się po prostu wszystkie te, które mówiłem, się wydarzyły. I, i każdy się z, musiał, musiał borykać z takimi problemami, żeby, żeby po prostu renegocjować te kontrakty z chłopakami. To nie były naprawdę łatwe rozmowy, bo, bo wiadomo, że każdy, każdy człowiek jest tak skonstruowany, jeżeli ma podwyżkę, to się bardzo chętnie do tego przyzwyczaja, no do, do obniżki już nie, nie za bardzo. Jednakże do porozumienia wszyscy doszliśmy, drużyna była cała kompletna na początku, później jakieś decyzje poszły inne też takie, że, że pożegnaliśmy się z Jarkiem Hampelem, gdzieś tam później po, po którymś meczu też i z Brady Kurtzem. To są, uważam, że to są dobre decyzje, dobre decyzje nie tylko i wyłącznie dla nas, dla klubu, ale to są też dobre decyzje dla tych zawodników, bo ci zawodnicy mają pewne, pewne miejsca w składzie, jeżdżą, o, o, objeżdżają się i nigdy, nigdy przed nimi drzwi też nie zamykamy.
No i ten zawodnik, na którego postawiliście, postawiliście, to znaczy Jamon Lindsay, broni się wynikami.
No, jakoś tak naturalnie to wyszło, bym <laughs> powiedział, bo, bo nawet po, powiem szczerze, że chyba się nikt nie spodziewał, że to będzie aż tak dobry i mocny punkt zespołu.
Ale pan wiedział, jak, jak to doszło do tej decyzji? Proszę odsłonić trochę kulisy i jak wygląda ta praca w klubie. Pan o tym decyduje, bo pan jest najbliżej drużyny, czy y, wspólnie z prezesem Józefem Dworakowskim, z pozostałymi współwłaścicielami. Y, Dlaczego Jamon, a na przykład nie Jarek czy Brady?
Proszę Państwa, to są decyzje podejmowane, takie ważne decyzje zawsze są podejmowane w naszym szerszym gronie. Jest nas pięciu właścicieli te, tego klubu i my rozmawiamy na ten temat bardzo często i dużo i, i nigdy sam takich dużych, głównych decyzji nie podejmuję. Sam po prostu nie chcę, bo, bo to są, są decyzje obarczone bardzo dużym ryzykiem i, i, i konsekwencjami, jakie mogą być za tym pójść, tak? Także te, te rzeczy były zawsze omawiane, a, a więcej szczegółów ja bym nie chciał ujawniać, dlaczego, co, kto, jak, i, bo no tak wyszło i tak jest.
Zgoda. Falubaz bierze Wiktora Kułakowa, R O W Rybnik Adriana Miedzińskiego, G K M Grudziądz Tobiasza Musielaka, Krystiana Pieszczka, Stal Gorzów młodszego z braci Holderów Nikolaja Klinda, Chris Holder trafia do Sparty Wrocław. Wy co? Wy tylko rozdajecie zawodników, żeby co, rywalizacja była ciekawsza? Nie myślicie o gościu?
No jakoś tak dziwnie się w tym roku stało, że to właśnie Unia Leszno oddała dwóch zawodników, a inne drużyny po jednego czy dwóch mają na, na plusie i, i no gdzieś tam, ja powiem tak, ja osobiście prywatnie sądzę, że to nie jest dobry, dobry pomysł z tym, z instytucją gościom, przynajmniej nie w takiej, w takiej postaci, jak to teraz się odbywa, że, że praktycznie zawodnicy, zawodnicy wszyscy najlepsi z pierwszej ligi zniknęli, są już gdzieś tam zakontraktowani w klubach ekstraligowych, a my do końca nie wiemy, nie chcemy żadnego też zawodnika blokować, wypożyczać, bo, bo, bo jeżeli on jest niepotrzebny dzisiaj, to, to, to po prostu po co, tak? Tak blokować takiego chłopaka.
I mam nadzieję i wierzę w to, że do końca nie będzie potrzebny, ale no, żużel jest tylko żużlem i często są różnego rodzaju wypadki i kontuzje i tego się, tego się najbardziej boimy teraz, nie?
No właśnie, a pan ma jakieś z tyłu głowy chociażby kandydatury do tej drużyny, gdyby, gdyby odpukać, coś się stało?
Nie no, wszystkie moje kandydatury już znikły z rynku, <laughs> także nie ma takich kandydatur na, na tą chwilę, no ale może kogoś tam jeszcze wykopiemy, no zobaczymy, tak? To, to jest...
To wróćmy jeszcze.
Nie myślimy o tym, powtarzam jeszcze raz, nie myślimy o tym, ponieważ dzisiaj mamy pełen skład i ta drużyna jest bardzo solidna, wygląda dobrze, chłopacy są zgrani i myślę, że, że takiej potrzeby dzisiaj nie ma.
Co robicie, gdy któregoś z zawodników dopada mały kryzys, jedzie słabiej, dwa, trzy mecze, przykład kapitana drużyny, bo zdarzyło się. Był dołek, wyjechał z tego dołka i cześć i chwała. Jak mu pomagacie?
Drodzy, drodzy Państwo, to jest tak, że dopóki zdobywamy wszystkie bonusy, to, to nie ma żadnego stresu, z nikim za bardzo, załóżmy, nikogo nie, też nie próbujemy stresować, jest tylko ewentualnie krótka, delikatna rozmowa, co, jak, jak, jeżeli jak możemy Ci pomóc, co możemy zrobić dla Ciebie i to wszystko.
Pan jest blisko tej drużyny, ta atmosfera, jak to wygląda w środku?
Jest wszystko ok. Myślę, że ta drużyna jest zdeterminowana do tego, żeby, żeby gdzieś tam osiągać kolejny sukces.
To teraz chwilę o tej stronie ekonomicznej, tej gospodarczej, tej działalności z ulicy Strzeleckiej, jak sobie radzicie? No bo trybuny, myślałem, że będzie więcej kibiców, przyznam szczerze, na niektórych meczach, tutaj chyba na żadnym meczu ten limit nie został wypełniony, nawet przy tych obostrzeniach.
No niestety tak to jest, że w tym roku te trybuny nie wypełniają się nawet do tej wartości, które, które, która jest dopuszczalna, czyli to jest na tą chwilę pięćdziesiąt procent. Nigdy tyle kibiców nie było, nawet na dobrym meczu z Zieloną Górą nie mieliśmy kompletu, także no, no troszkę no, no szkoda, no, no ale to tak z drugiej strony są obarczone też tematy, że ci ludzie nie mogą kupić biletów w kasach i, i tym podobne i wielu ludzi pewnie gdzieś tam dojeżdża do nas z, z mniejszych miejscowości, starszych i tak dalej, może nie mają dostępu, może nie mają możliwości. Wiele jest rzeczy, może się trochę boją też ludzie na ten stadion w tym roku przychodzić, bo nie wierzę w to, że, że, że kibice nie chcą nas dopingować i nie chcą być na tym stadionie, także no, no jest wiele takich rzeczy wokół, które sprawiają to, że, że tych ludzi po prostu nie ma w tym roku.
Nie ma obawy, że z tego właśnie względu, o którym pan mówi, jakaś dziura budżetowa może wystąpić?
Ja myślę, że na tą chwilę, jeżeli wszystko, jeżeli nam coś nie wyskoczy takiego, że nie wiem, na te play-offy, które praktycznie już mamy na wyciągnięcie ręki, można powiedzieć, że jeżeli nam nie, nie zablokują tych kibiców całkiem, zupełnie, totalnie, to myślę, że powinno wszystko być w porządku.
To teraz zapytam jeszcze, bo niektórzy, no pozostali prezesi w Ekstralidze prowadzą jakby jeden klub. Pan ma na głowie dwa kluby, bo przecież jest jeszcze Rawicz i ten projekt, o ten projekt Rawicza. Młodzi zawodnicy, co chwilę pojawiają się też nowi, nowe twarze tam. I, i zastanawia mnie taki fakt. W ligowej drużynie Unii Leszno dwóch juniorów może startować, a produkcja jak w Mercedesie w Unii Leszno, jeśli chodzi o, o młodzież.
No, Na tą chwilę może jest troszeczkę...
Komu to ma służyć?
No, no, no nie będziemy też tych wszystkich, którzy chcą w Unii Leszno się uczyć i startować, nie będziemy przecież tych chłopców blokować. Do, do, dopóki mamy siły i moce takie przerobowe, żeby, żeby każdego tutaj móc wyszkolić i robi to Roman Jankowski, to chcemy, chcemy to robić, tak? Bo to jest wielu chłopaków się trafia, którzy są naprawdę talentami nieprzeciętnymi i takich mamy gdzieś tam w zanadrzu już kilku, kilka jest nazwisk, które są, czekają, aż ukończą wiek szesnastu, szesnastu lat i, i wio, tak?
Podobno Anders Rowe już rok temu dobijał się do Unii Leszno. Czy mógłby tutaj potrenować, pojeździć, pouczyć się tego Speedwaya?
Nie, akurat do mnie to, to, to nie dotarło, to chyba, nie wiem, być może gdzieś tam do kogoś dzwonił, ja, nie, ja tego akurat nie wiem. Nie?
A pojawił się teraz nowy człowiek, znowu zza wschodniej granicy. Cały czas na, napływają ci młodzi ludzie.
No to są akurat e, ten chłopak z Rosji, to jest akurat, tak jest, to jest akurat chłopak, który, który sam ze mną już chodzi, od, można powiedzieć, od, od dwóch lat, że chciałby z Unią Leszno podpisać umowę i podpisał w tym roku tą umowę na bodajże na cztery lata, na okres czteroletni, bez żadnych pytań co, jak, gdzie, dalej i tak dalej.
Kirył.
Po prostu jest takie dzisiaj przekonanie, widzę, że na, w Europie, może na świecie, że, że to jest naj, jedno z najlepszych miejsc do tego, żeby, żeby szlifować tą swoją karierę, formę i żeby, żeby tutaj się szkolić.
No rozumiem. W Australii na antypodach macie bardzo dobrego skauta, bo jeśli chodzi o ten scouting, wyszukiwania młodych talentów, Lee Adamsa. A kto wam pomaga na przykład w przypadku Kiryła Lejmana czy, czy wcześniej Pawła Nagibina, jeśli chodzi o wschodnią granicę?
Nie, tutaj można powiedzieć, że to gdzieś tam są też tematy, które Emil Sajfutdinow nam podsuwał, doradzał ewentualnie i tak to na tej zasadzie się odbywa. Ale mówię, to dzisiaj to już jest tak, że chłopcy się zaczynają powoli do nas zgłaszać sami. I to w wieku, bym powiedział, od trzynastu do, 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 do siedemnastu lat. Takie są nazwiska.
Ile pan ma nazwisk jeszcze w notesie?
No testu nie prowadzę, ale w głowie mam kilka jeszcze.
Młode talenty?
Młody talent to jest.
No dobrze, to teraz zapytam o tą stronę tych juniorów. Jeżeli jest takie szkolenie, to już niektórzy wieszczą, że za rok Unia może mieć problem, bo Szymek Szlauderbach kończy, Dominik Kubera kończy. Kto wchodzi?
No są na tą chwilę, będą myślę, że trzy nazwiska brane pod uwagę. To jest Kacper Pludra, to jest Krzysztof Sadurski i to jest Damian Ratajczak. I to, to są, załóżmy, nazwiska, które, które są takie, no załóżmy, bardziej pewne co do składu. Jest jeszcze Ścibak. Zobaczymy, tak? Jeszcze mamy trochę czasu, jeszcze mamy dwa miesiące tego sezonu i będziemy mieli marzec, kwiecień i zobaczymy, kto jak będzie się sprawował. Ja bym był bardzo spokojny o dyspozycji tych chłopaków, bo, bo robią postępy naprawdę w oczach z, z zawodu na zawody, z treningu na trening, także nie byłbym tak sceptycznie nastawiony, że Unia Leszno w przyszłym roku będzie miała bardzo słabą kadrę juniorską. Wiele nazwisk przechodzi na wiek seniora też w innych drużynach, także to nie tylko i wyłącznie nasz problem. Można policzyć na palcach jednej ręki zawodników, którzy będą się w przyszłym roku liczyli wśród juniorów.
Opcja, no tak może troszeczkę prowokacyjnie, z zatrudnieniem juniora z zewnątrz, sprowadzeniem, czy może, no to taki żart pewnie, ożenieniem któregoś wchodzi w grę?
No, jak pan prezydent przyjdzie i położy kasę na stół i powie, że proszę kupić tego i tego, no to, to może wchodzi, ale nie, myślę, że, że takiej opcji, takiej opcji raczej, raczej nie ma i, i mówię, czekamy, będziemy szkolić dalej tych tu, chłopaków, których mamy tutaj wokół Leszna.
To jak pan tutaj wywołał prezydenta do tablicy, to zapytam przy okazji, jak się układa współpraca?
Współpraca się układa zawsze bardzo dobrze. Pan, pan prezydent jest naszym kibicem, kibicuje nam od wielu lat, odkąd tylko zacząłem, bodajże żeśmy zaczęli chyba współpracę równocześnie. Ja zacząłem pracę w klubie, on zaczął tutaj jako prezydent, także od samego początku jest, jest ok i pan prezydent rozumie nasze, nasze problemy i nasze, nasze potrzeby i staramy się, żeby, żeby, żeby ten region i Leszno było reprezentowane po prostu jak najlepiej.
Czy był temat, to już pytam teraz u źródła, czy był temat zorganizowania jednego czy dwóch rund Speedway Grand Prix w tym roku w Lesznie? Leszno gdzieś tam te rozmowy prowadziło, czy tu od początku nie było tematu?
Nie, nie, na, na tą chwilę nie ma takiego tematu. Uważam, że dokąd mamy w Polsce aż tyle rund tego żużla na najwyższym poziomie, to, to póki co my nie mamy szans przebicia i, i no, no, to nie jest dobry moment. Poczekamy, jak będzie, będzie trochę mniej tego wszystkiego, to wtedy może wrócimy do tematu. Na tą chwilę na pewno ani w tym roku, ani w przyszłym roku nie zakładamy, żeby takie turnieje tutaj miały się w Lesznie odbywać.
Hasło odmładzamy drużynę cały czas aktualne w Lesznie?
No, każdy będzie za rok, o rok starszy, także no, nie wiem, czy się uda odmłodzić.
No ale tutaj już poszliście jakby za ciosem, bo wcześniej no macie czterech młodych zawodników w tej kadrze, no i, i, i tak to troszeczkę było przedstawiane.
No, ja to dzisiaj mówię, że praktycznie mamy czterech juniorów w drużynie, no bo, bo, bo Smęk jest, ma dwadzieścia dwa lata,
Trzech zawodników po dwadzieścia jeden.
trzech po dwadzieścia jeden, to mówię, mamy prawie że czterech, można powiedzieć, jeszcze juniorów, tak? No to, to i ta drużyna mówi, i ta drużyna sobie gdzieś tam, załóżmy, dobrze, dobrze radzi, także aż w niektórych momentach jestem no, mile zaskoczony tym, co widzę na torze.
Jak jest nieraz za dobrze, to jest gorzej dla pracodawcy, bo jak jadą zawodnicy z, bardzo dobrze, to inni już zacierają ręce, a może by tak któregoś do nas?
No tego się trochę też na pewno obawiamy, że, że gdzieś tam te, te nasze nazwiska, sześć, sześć tych nazwisk, czy tam nawet plus jeszcze juniorzy, to, to są nazwiska chętnie widziane w innych, w każdym jednym klubie, no bo, bo, bo ci chłopcy robią stałe postępy i, i, i tak może być, ale no taka jest moja, nasza rola w tym klubie, żeby ewentualnie, żeby ich zatrzymać.
Czyli rozumiem, yy, przy dobrym wyniku, tak, tak jak już jest tradyc- tradycją w Lesznie, yy, jedziecie starym składem.
No i chętniej chciałbym,
Jeżeli się porozumiecie z tymi, których macie.
oczywiście, że tak, no jeżeli się porozumiemy, to chciałbym, żeby ten skład na przyszły rok wyglądał dokładnie tak samo.
A Rawicz?
Ta kuźnia talentów?
No Rawicz,
Ja rozumiem, że to są wydatki.
no to są niestety wydatki, to są co roku niestety Unia Leszno gdzieś tam jakieś parę złotych musi do tego biznesu dołożyć, ale uważam, że, że takie nazwiska jak Jamon Licej nigdy by w polskim żużlu, żużlu nie zaistniały, gdyby nie Kolejarz Rawicz. Gdyby nie ta druga drużyna Unii Leszno.
Zgoda, pełna zgoda. Panie prezesie, no to jeżeli temat Dżemika, jak go tutaj kibice na, nazywają, tak, no ja już wielokrotnie, to proszę powiedzieć, co zrobić, żeby go zatrzymać na dłużej, a może z niego zrobić w przyszłości Lee Adamsa?
Pierwszy raz słyszę, że ma taką ksywę. No już chłopak jest z nami, no, proszę Państwa, chłopak jest z nami trzeci sezon.
Czy to, czy to jest, czy za dużo już wybiegam?
Czuje, mi się wydaje, się tutaj z nami bardzo dobrze. Ma jeszcze, będzie miał ważny kontrakt na dwa lata podpisany, także nigdzie się na razie nie wybiera i nie sądzę, żeby się dopóki, dopóki tutaj nie dostanie zielonego światła, żeby się wybierał.
Nadal mieszka pod bokiem u pana?
Póki co mieszka tutaj z nami w, w Krzycku i, i wszystko się układa bardzo dobrze. Na przyszły rok wiem, że sprowadzi swoją, swoją dziewczynę z dzieckiem, także chcą, szukają gdzieś innego miejsca już lokum, żeby mieli swoje, tak?
To kto u pana jeszcze tam zostaje?
Na tą chwilę jest jeszcze Brady Kurtz i jest Kenny Ref.
No właśnie, chciałem tu zapytać o Brady'ego, jak on tam zaaklimatyzował się w, ty, w tej pierwszej lidze?
To tak ostatnio mało rozmawiamy, bo mało się widzimy, bo gdzieś tam Brady jest cały czas w drodze, bo do Szwecji był całymi tygodniami, także no ale wydaje mi się, że, że to jest dla Brady'ego naprawdę z korzyścią, to, że, że przeniósł się na tą chwilę do pierwszej ligi, bo, bo jeżeli miałby to w Ekstralidze zdobywać mało punktów, to, to, to nie wpływa dobrze na zawodnika, na jego rozwój.
Wrocław.
Uważam, taki jednoroczny czy nawet dwuletni pobyt w pierwszej lidze to dla Brady'ego będzie bardzo dobre rozwiązanie.
No to panie prezesie, już na koniec. Unia Leszno trzy razy z rzędu zdobyła drużynowe Mistrzostwo Polski i pamiętam pana wypowiedzi, jak pan tak zasugerował przed sezonem, że jak już są trzy złote medale, no to może czas gonić te największe gwiazdy leszczyńskiego żużla, Alfreda Smoczyka, Józefa Olejniczaka. Oni, pamięta pan, sześć razy z rzędu strzelili złoto.
Drodzy Państwo, to, to jest tak, że te lata pięćdziesiąte to były troszeczkę, ten żużel był jednak no inny był, można powiedzieć, tej, tej konkurencji nie było aż tak wysokiej, to już lata nawet, nawet osiemdziesiąte gdzie.
No ale wy z konkurencją sobie bardzo dobrze radzicie.
No ja wiem, ale tutaj nieprzewidywalność tego sportu jest tak ogromna, że, że wystarczy, nie wiem, jedna czy dwie kontuzje, przepraszam, nie chciałbym tej kontuzji oczywiście, tak, ale to może się odwrócić całe, całą drużynę do, do góry nogami, także musimy być skupieni do końca, musimy pokornie pracować i tej pracy naprawdę, proszę mi uwierzyć, wykonujemy teraz zawsze w końcówce sezonu co niemiara. Pracujemy tutaj codziennie od rana do wieczora, żeby, żeby ten wynik był jak najlepszy. Pomagamy sobie wzajemnie wszyscy, żeby, żeby, żeby można było, wiadomo, że każdy prezes, każda drużyna, każdy, każdy, każdy klub chce zdobywać medale i chce obronić. Jeżeli jest do obrony, to chcemy ten tytuł obronić.
Finał zaryzykuję z Motorem Lublin.
Bierze pan?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, nie, nie myślimy o tym dzisiaj, nie rozmawiamy. Jeżeli chcemy jechać w finał, to po prostu w półfinale musimy pokonać każdą jedną z tych drużyn, a czy to się uda, to no nie wiem, no Lubin jest coraz mocniejszy.
Czy w żużlowym środowisku, czy wśród prezesów, czy w Unii Leszno yy, o nowym sezonie rozmawia się już w sierpniu, we wrześniu, później?
No do tej pory było tak, że rozmawialiśmy, czasami się rozmowy zaczynały już w lipcu, a, a w tym roku no to mamy dzisiaj koniec sierpnia i, i powoli, powoli, powoli zaczynamy gdzieś tam dyskutować. Ale to są bardzo ciężkie póki co rozmowy, bo, bo, bo nie wiemy, jaka będzie sytuacja w żużlu, w, w, w gospodarce, w, w ogóle w Polsce, co będzie z tą pandemią. I jesteśmy mocno od tego, od tego uzależnieni.
To jeszcze tylko na koniec zapytam, niech pan powie, tu już pan wspomniał, Lindsay ma dłuższy kontrakt, a pozostali zawodnicy, co z Piotrem Baronem?
To, to rozmowy trwają, także myślę, że tutaj się dojdziemy do porozumienia. Tak jak powiedziałem, ja bym chciał ten skład zostawić w pełni cały i, i to będzie wtedy najlepsze rozwiązanie.
No to bardzo dziękuję. Na koniec jeszcze, drodzy Państwo, korzystamy sobie dzisiaj tutaj z fajnej miejscówki w Lesznie, Biblioteka Ratuszowa w samym centrum, w samym sercu Leszna. Dzięki uprzejmości dyrekcji, dyrektor Andrzej Kuźmiński, za co bardzo serdecznie mu dziękujemy. Taki, taki gość, wszelkie akcje społeczne, kulturalne, gdy tylko powiedzieliśmy, nagrywamy rozmowy o sporcie, o żużlu. Odpowiedź w sekundę jak najbardziej zaprasza. Pan tutaj często bywa? Bywał?
Bywałem tak, tak, ostatnio jakoś mniej.
No to panie prezesie, dalszych sukcesów życzymy i oby ten sezon, ta pandemia minęła, oby to wszystko zafunkcjonowało tak, jak pan sobie życzy.
No, dziękuję bardzo i będziemy wszystko robić tak, żeby było jak najlepiej i żeby to, żeby Leszno i, i okolice Leszna były z nas na, naprawdę dumne.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był dzisiaj prezes Piotr Rusiecki, prezes Unii Leszno Sportowa Spółka Akcyjna. Ja tylko dodam, że nasz kanał na YouTubie, oczywiście możecie wszelkie wciskać dzwoneczki, łapeczki, że tak powiem. Jesteśmy z Wami. Jeżeli Wam się podobało, to nam da dodatkowego powera do działania. A tymczasem dziękujemy bardzo i do zobaczenia.